Raczej błahy fakt.
Nie pije
Dziś piwa z nami, bo miłość trzyma go. Hej. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Hej. No, ładnie, ładnie, prawda? Nie? Ale mi się to podoba, kochani, jak mi się to podoba. Ja od razu może zacznę od pierwszego wiersza, naprawdę. Bo lubię sobie poczytać troszeczkę, sami wiecie, nie? Nie dzwońcie dzisiaj do mnie, bo nie mam czasu, także ach, dajmy sobie spokój z telefonami. No chyba, że po audycji, ale też nie mam dużo baterii, także raczej nie. Uwaga. Śmieszny wiatr. I nieważne jest, ile mamy lat, bo dookoła świat ciągle taki sam. Życie to jest tak, jak wędrowny kram, który zmienia się, mimo że ten sam. Ktoś za pana raz nocą przebrał się i napisał coś własną krwią na szkle. Inny łachman wziął, stary od 100 lat, powędrował w dal, w duszy niosąc blask. Każdy z nas to ma, bez względu na wiek, jeden wielki żar, w sercu życia śmiech. Smutek smak swój zna aż do słonych łez, bo to wszystko jest jeden wielki grzech. Od świtu swych dni aż do nocy dna, każdy kamień swój niesie gdzieś pod wiatr, a im cięższy jest, tym prawdziwszy smak. Łapiemy go w dłoń jak wiosenny grad. Nie ma co się bić, nie ma co się bać. Wszystko piękne jest, gdy ma życia smak. A im więcej jest słonecznego dnia, to nie liczy się, ile mamy lat. Inni już odeszli mimo młodych dni i wysoko tam ziemia im się śni. A my wciąż żyjemy i nie jest nam źle, bo ten śmiechu wiatr ciągle zmienia się. Tralala, tralala, tralala. No pan Połomski by tak zaśpiewał, no ale że ja nie jestem Po i Łomski i Łomski, także nie będę wam śpiewał, nie musicie mi płacić, naprawdę nie będę śpiewał. Przyrzekam, no a przynajmniej dzisiaj, no może jutro pośpiewam sobie przy goleniu. Otóż, kochani, najważniejsza rzecz, która zdecydowanie Przyciemniła wszystkie inne możliwe w Polsce. Otóż pan Lepper został wyrzucony z koalicji. On nie został wyrzucony z koalicji. Koalicja jest jeszcze w dalszym ciągu. Pan Lepper jako wicepremier, jako minister rolnictwa został usunięty z rządu. O, tak, z gabinetu. Tak jest, kochani, został wyrzucony. Czy dobrze, czy źle, nie chcę tego komentować. Ale jest to wydarzenie niesamowite, bo nad tym trzeba by było długo, długo myśleć i komentować to bardzo długo. Dlatego analizę całą zrobić, to trzeba by było w ogóle być politologiem, żeby zrozumieć ten cały układ, jaki się tam teraz wytworzył w naszej kochanej, dobrej ojczyźnie, którą rządzą dwaj bracia, 1,62 m w kapeluszu i na szpilkach. Nieważne, ale rządzą. Rządzą i robią co chcą dokładnie. To jest jedna z tych spraw, o której warto by było mówić. Minęło 19 minut, prawie 20 minut audycji Radia Super z JK de Vito na 88.5 FM. Ale następna informacja, którą wam podam, bardzo mało ludzi wie na pewno, nawet w samej Australii mówię wam, bo informacja była tylko jedna. Otóż nie wiem, czy państwo wiecie, słyszeliście o tym, że pan Howard był dwa dni temu w Tasmanii, na Tasmanii był i tam był z nim wywiad i tak dalej, no i miał spotkanie z ludźmi i co się stało? Jeden podobno szaleniec wyskoczył z pistoletem i chciał pana Howarda zabić. Była tylko jedna informacja, kochani, w telewizji na ten temat i więcej nic. Dwa razy powiedzieli w radio. Prawdopodobnie po to tylko, żeby ludzie nie myśleli, że pan Howard jest taki zły i na niego ktoś się zasadza, w związku z tym w ogóle nie mówili. Ja wam podaję fakty, które miały miejsce 2 dni temu na Tasmanii, kochani. Do pana Howarda wyskoczył facet z pistoletem i chciał go zastrzelić. Naprawdę tak było. Faceta niestety, znaczy stety mówię, bo zamach został był nieudany i faceta aresztowano, pistolet mu zabrano, pistolet okazał się prawdziwy, a nie sztuczny. Także pan Howard może mówić o dużym, dużym szczęściu. My również możemy mieć takie szczęście i być szczęśliwi aż do bólu i do pierwszej krwi, że mamy tak wspaniałego prime ministra w naszym kraju i który nam będzie jeszcze długo, długo jak ojciec i matka, prawda, rządził. Tutaj mi się to właśnie podoba. A nie tam byle kto, byle kto, byle kogo nie weźmiemy. Słyszeliście Państwo, cena mleka idzie o 20% do góry i bardzo dobrze, bo to mleko było tak tanie, że im się nawet nie opłacało sprzedawać. Oni w Wiktorii wylewali ci rolnicy to mleko do zlewów, żeby one sobie szły tam do tego, do morza to mleko. Tak jest, kochani, bo im się nie opłacało sprzedawać, a teraz im się przynajmniej będzie opłacało, przynajmniej trochę, odrobinę im będzie się opłacało.
Australia to jest piękny kraj. Nie wspomnę o Polsce, no tam to sami mądrzy ludzie. Co jeden to mądrzejszy, co jeden to piękniejszy, co jeden to... Aj, w ogóle ludzie, co się tam dzieje, to uwierzcie mi. Ale <laughs> tak sobie myślę na ten temat, wracając jeszcze do pana Leppera. To, co się tam w Polsce stało i co zrobiły te służby specjalne, czyli CBA, to jest nie do uwierzenia. To jest właściwie <laughs> aparat policji politycznej. Właściwie to jest to samo, co było kiedyś w Polsce, w Niemczech Gestapo, kochani. To jest nic innego. Stworzony przez braci Kaczyński CBA, policja polityczna, powoduje teraz takie układy i takie zastraszenia, jakie tylko sobie można wyobrazić było kiedyś przed wojną i jeszcze w czasie wojny. Później w okresie stalinowskim to, jak się okazuje, to była Kanada, kochani. To było, wiecie co, naprawdę to było całkiem dobrze w porównaniu do tego, co dzisiaj panowie Kaczyńscy są w stanie wyobrazić sobie, zaplanować i wykonać. Otóż na tego Leppera nie wiem, czy się zawzięli, czy się nie zawzięli, w każdym razie z tego, co wynika z gazet internetowych, które czytałem jeszcze dzisiaj przed chwileczką, wynikałoby z tego, że cała akcja była zakrojona po to tylko, żeby skompromitować, czyli motyw polityczny pana Leppera już od wiosny i próbowali to zrobić za wszelką cenę, bez względu na to, czy otoczenie pana Leppera brało pieniądze łapówkowe, czy nie brało, czy pan Lepper był, czy nie był. Po prostu był niewygodny w rządzie pana Kaczyńskiego. Przede wszystkim był wstydem dla pana Kaczyńskiego. No i pan Kaczyński powiedział, ja się na tobie zemszczę. A na dodatek wszystko mogłoby być dobrze, gdyby nie ten drobny fakt, że ja nie mówię, że ja lubię pana Leppera, nie, nie, bynajmniej wręcz przeciwnie. Niemniej staram się tą sytuację w jakiś sposób zlustrować, jakby to tak nazwać po dzisiejszemu. Natomiast chodzi mi o to, że kiedy pan Lepper został wezwany do Pałacu Prezydenckiego i została mu wręczona dymisja, nie wręczył mu tego żaden pan prezydent, tak jak to powinien zrobić, tylko jeden z urzędników pana prezydenta w pomieszczeniach pomocniczych, zastępczych. Czyli było to wielkie upokorzenie ze strony, miało być to upokorzenie ze strony pana prezydenta względem pana Leppera, czyli świadczy o tym, że cały plan, cały zamysł był po to tylko, żeby wymierzyć policzek albo nawet tak zwanego kopniaka panu Lepperowi. To jest najbardziej przykre, bo kochani, to, że jest walka polityczna, wiadomo, nic nie ma piękniejszego niż walka polityczna, niż przepychanki, ale do tego, żeby doszło, no to już jest szczyt szczytów. Jestem przeciwny bardzo i się zastanawiam, jak daleko jeszcze ta sytuacja i To bezprawie właściwie, bo to już jest kwestia bezprawia, to już jest pewność siebie tak daleko posunięta, jak przywódcy, jak niektórzy przywódcy przedwojenni, jak i powojenni sobie pozwalali na wyczyny zupełnie bezkarne, nie zastanawiając się nad tym, że kiedyś stracą władzę, albo że ten sam właśnie sposób zostaną potraktowani po. No ale cóż, polityka jest taka straszna mania, wiecie co, to jest największy narkotyk świata. Podobno ludzie bez polityki żyć nie mogą. Ja mogę, wiecie co, o czym ja marzę? No zresztą nie będę wam mówił, nie będę was martwił, zresztą byście za dużo sekretów moich znali. Na razie puścimy, aha, obiecaną ten, puścimy, no tak, ten komunikat, a my poprzygotujemy tą Łucję Prus. Wiecie?